Biographies. I'm reading right now a biography of jazz musician Thelonious Monk.
Na festiwalu Off Plus Camera trwają wykłady scenariuszowe.
Very interesting guy. Um, and he's almost at the end, but the sheriff is like this, and then I carry on, and then Jonathan suddenly goes, wait a minute.
W sobotę poprowadził je uznany na całym świecie reżyser i jeden z naszych jurorów, Mike Figgis.
I look at him and go, the kid is speaking.
Tematem wykładu Krok drugi było budowanie scen na poszczególnych stronach scenariusza.
He goes, um, he gets a job on a car lot selling secondhand cars. And of course, in these kind of novels, the guy who owns the car lot is a little bit older. He's not very well. He's like got a weak heart. Great, always, you know. So it's like, are you fond of that dog? I have a weak heart. You're gonna die.
Witam w imieniu organizatorów festiwalu Off Plus Camera na bardzo ważnym dla nas wydarzeniu, ponieważ goszczą na nim bardzo ważni dla nas goście. W centrum festiwalowym odbył się panel dyskusyjny dyrektorzy festiwali z udziałem Kima Dong-ho, dyrektora i założyciela festiwalu w Busan, Jamesa Fausta, dyrektora artystycznego festiwalu w Dallas, Hrönn Marinusdottir, dyrektor festiwalu w Reykjaviku i Grainne Humphreys, dyrektor Jameson Dublin Festival. Gospodarzem panelu był Jacek Bromski, prezes Stowarzyszenia Filmowców Polskich.
Dla młodych filmowców, szczególnie firmy dystrybucyjne.
Dyrektorzy wymieniali się doświadczeniami i dyskutowali o kondycji kina niezależnego oraz obecności polskiej kinematografii na międzynarodowych festiwalach. Tłumy na premierze Ondine. W kinie Ars Sztuka odbyła się festiwalowa premiera najnowszego filmu Neila Jordana. Film wzbudził olbrzymie zainteresowanie, czego dowodem była licznie przybyła publiczność festiwalowa.
Does it always have to be once upon a time?
There was a fisherman. He was pulling in his nets.
Is she a mermaid?
No.
Frekwencja podczas tegorocznej edycji festiwalu Off Plus Camera dopisuje. Podczas projekcji New York I Love You w kinie pod Baranami sala pękała w szwach. W obrazie składającym się z dziesięciu krótkich filmów wystąpili między innymi Ethan Hawke, Andy Garcia i Natalie Portman.
You know, this is what I've always liked about New York. These little moments on the sidewalks. You can watch the buildings, you can look at the people, and sometimes meet somebody you feel like you can talk to.
Um, hello, this is uh, Benny Safdie, and this is my brother Josh Safdie. And I guess we're here with the movie uh, Daddy Longlegs.
No, go get some rosemary.
Oh, but Lenny and the kids? Okay, go get some rosemary.
My name is Rolf Groven from Norway, and I was invited to a film festival to to show paintings. I, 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 I think that was very strange, but now I have been here and seen it, it's, it's all right to have paintings in a film festival.
Cześć, nazywam się Bartek Tryzna, przyjechałem z Białegostoku i jestem tutaj z powodu filmiku, który zrobiłem, a który dostał się do finału konkursu Bierzcie i Kręćcie.
Każdy dzień festiwalu obfituje w ciekawe wydarzenia. Dla przypomnienia.
W klubie Alchemia odbył się pokaz kultowego obrazu jednego z naszych jurorów, Mike'a Figgisa, Timecode.
This is my second impression of Krakow, because I was here actually a long time ago as an actor. I was here in nineteen seventy-nine, seventy-eight maybe.
Film opowiada cztery różne historie zmontowane w jeden obraz, podzielony na cztery części i wyświetlony jednocześnie.
It's actually the first film ever to be made with no editing at all. Here is the deal. The film is entirely improvised by the actors.
Film jest całkowicie improwizowany.
But based on a structure that I gave them.
Ale oparty na strukturze scenariusza, który im dałem.
W Alchemii Mike Figgis zaprezentował również swój V J-ski set. Wieczorem w klubie Lizard King podczas koncertu dedykowanego ofiarom katastrofy lotniczej pod Smoleńskiem wystąpiła córka Jane Campion, Alison.
Alice zaśpiewa dla nas swój własny utwór, który skomponowała. Myślę, że wszyscy wiedzą, o co chodzi. Snow White.
Snow White, you've probably heard this a thousand times before, but you're so Snow White. Smash all the mirrors, 'cause you know it's your heart and not your face that gives me the shivers on Snow White. You crack the looking glass, don't you know it's just a mask? It's just a mask.